Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Krótka aktualizacja prac rewitalizacyjnych. No, jak to przystało na rolników jeżdżących traktorami za miliony. No, jesteśmy postrzegani jako bogacze, no to Wam pokażę mój pałac, który już od kilku lat próbujemy uratować. Jak widzicie, tutaj ciągle walczymy w tym budynku, w szopie. Tutaj mamy małą awarię, troszeczkę nam się beton nie dolał, ale tu przy następnej dokładce szalunku to uzupełnimy. Także no jak widzicie z tą ścianą, o, ja mogę tak zrobić, o, cały czas się przesuwamy w tą stronę, no ale musimy to robić stopniowo, czyli wybierać stąd gruz, robić fundament, ścianę, powolutku rozbierać tą, e, tą e, piwniczkę. Teraz będziemy musieli raz z tej strony, raz z tej strony dolewać, aż zamkniemy e, całą tutaj, całe tutaj pomieszczenie. E, nie możemy zacząć budować drogi, która jest za, za, za tą ścianą, zaraz pójdziemy tam, e, dopóki tutaj nie zalejemy tej ściany, bo przy wykopaniu ziemi zacznie nam tutaj wszystko wlatywać do środka. W międzyczasie Wybiło tutaj źródło, zaczęła lecieć woda, więc jak widzicie, ja tutaj stoję na odwodnieniu, które już działa. W tej chwili walczymy z doprowadzeniem kostki do stanu pierwotnego. Tam już bardzo ładnie została poprowadzona rura i która odprowadza wodę z budynku. Zobaczcie, jak to ładnie tutaj, jak to mam kamerą. O, to jest ta niebieska na samej górze, to jest ta, która odprowadza. O, tu coś nie leje. Ogólnie teren tutaj, przed tym jak go utwardziliśmy, jak zrobiliśmy kostkę, jak zrobiliśmy o, kort tenisowy, to było takie bagno, bo ponieważ w tamtym kierunku rozpoczyna się stok, góra i z każdej strony woda spływa i wybija właśnie w tym miejscu, no ale tutaj już jak widać to zostało załatwione. I teraz, żeby dokończyć dalszy etap uzupełnienia ścian, no to musi tu wjechać koparka. No było za mokro, więc musieliśmy zrobić odwodnienie. No i teraz jeszcze mamy tego tutaj tłucznia dosypać i troszeczkę musimy dolać betonu, nie wiem, dwadzieścia betoniarek, tak żeby koparka swobodnie mogła tu wjechać i dokończyć tutaj prace ziemne, a następnie rozplantować te tutaj kamienie, rozbić. Idzie chudziak. Po chudziaku będzie wylewany strop i dopiero po stropie będzie można tu zrobić posadzkę na gotowo z hydrostopem, czyli taką warstwą izolacyjną, która zabezpiecza pomieszczenie przed napływem wody i ona ma chyba zabezpieczenie rzędu trzydziestu metrów słupa wody. Także dość dobra izolacja. <clears throat> I w etapie końcowym <clears throat> o, przepraszam, wejdzie elektryk, tu zrobi elektrykę i pójdą tynki. I to będzie koniec tego pomieszczenia i, i, no i będziemy tutaj mogli być dumni z tego miejsca. No ale tak tutaj pracujemy, powiem Wam szczerze, na kilku frontach jednocześnie, żeby nam się nie nudziło. Czyli o, raz tutaj robimy pół dnia, raz idziemy tam, zaraz już rozpoczęliśmy prace drogowe przy tej, tej drodze, no ale tutaj jesteśmy wstrzymani, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Jest trochę paskudna pogoda, więc się błoto ciągnie.
O, tutaj będzie trzeba po prawej stronie krawężnik prowadzić. No i tak tutaj do tego kostka będzie aż do tego budynku zrobiona. No i tutaj też jest etap prac, gdzie zanim się rozpocznie sezon wakacyjny, turystyczny i zaczną przyjeżdżać goście, no to tutaj będziemy poszerzać drogę i powiększać tutaj parking. Ale w przyszłości tu będzie stała sauna i balia dla gości naszego obiektu. Także no, prace idą powolutku. O, ja wczoraj drzewka pobieliłem. E, takie jakieś prace porządkowe zaczynamy robić, typu e, usuwanie chwastów z kostki, e, malowania właśnie drzewek, skarpa przy korcie tenisowym e, do odchwaszczenia ręcznego, także cały czas coś się powolutku robi. A ja Wam teraz dam kilka przebitek, albo może w trakcie filmu będę robił te przebitki z prac, jak one tutaj powoli yy, zachodziły i jak tutaj powolutku pracowaliśmy.